Dzisiaj dziękujemy staremu laptopowi za wieloletnią ciężką służbę i witamy nowego laptopa. Także staremu dziękujemy, będzie pełnił funkcję rezerwowego w szafie, gdyby nie daj Boże coś z tym nowym, ale ogólnie przechodzimy na nowego. Co więcej, słuchajcie, nauczyciele, którzy tutaj oglądali tego laptopa, stwierdzili, że też kupują sobie, nie będą liczyli na żadne dodatki od dyrekcji, nie będą liczyli na żadne motywacyjne czy coś takiego, niech sobie to, no, każdy kupuje u nas za swoje, tylko dlatego, żeby szkole praca szła lepiej. To jest stary, to jest nowy. Ekran bardziej pomarańczowy, bo wyłączyłem mu niebieskie światło, żeby nie psuć sobie wzroku i w nocy spać lepiej. Także dziękujemy stary laptopie za tą ciężką służbę. Mam długą przerwę, to szybko lecę po odbiór samochodu do naszej stacji kontroli pojazdów, bo dzisiaj mija termin przeglądu technicznego, także rano go wstawiłem, dużą przerwę zabieram, jest dobrze. Już odjeżdżam, już odjeżdżam. <laughs> Wszędzie dobrze, ale w cabrio najlepiej. Dobra, słuchajcie, jedziemy, bo za chwilę zaczynam lekcję. Odstawimy tylko na parking. Przy okazji zobaczycie sobie szkołę. Tłumy wracają z fajek. Celowo nie pokazuję twarzy, żeby uwag nie dostali. Moja kamera. Tą kamerą nakręcam, a właściwie nakręcałem ostatnie 49 filmów. No ale niestety odmówiła posłuszeństwa, zaczęła się zacinać, dlatego jeden z ostatnich odcinków miał tylko 8 minut, bo mogłem sobie powycinać tylko te fragmenty, których nie spieprzyła. Nie nagrywa w 4K, zanika dźwięk, także no niestety wróciłem do komórki, a to leci do Media Expert, którego ostatnio jestem częstym gościem, bo kupuję tam laptopy, myszki i inne cuda, a dzisiaj pójdę oddać kamerę do reklamacji. Jeszcze parę słów o dyrekcji, dlatego że gdy ja startowałem na dyrektora szkoły, to mój postulat był taki, aby zredukować tą Przeorganizować tą dyrekcję, zredukować przynajmniej o połowę tych urzędników, bo oni moim zdaniem byli zupełnie i są wciąż niepotrzebni. No, jeżeli coś tam w kadrze jestem ucięty, to sorry, bo ja siebie nie widzę, mówię do komórki, która jest odwrócona plecami. Za poprzedniej władzy, za poprzedniego dyrektora był dyrektor, dwóch wice, ale każdy z wice siedział w jednym budynku, tak? Czyli w A siedział główny, w B i w C zastępcy. I każdy mógł pójść ze sprawą bezpośrednio, biuro było tutaj między klasami, każdy mógł podejść, pogadać, co go tam trapiło. A teraz od wielu, wielu lat cała dyrekcja w potężnej ilości siedzi, okupuje całe jedno piętro za podwójnymi drzwiami. Nikt ich nigdy nie widział, znaczy <laughs> może nie tak, że nikt nigdy, ale większość uczniów nie ma pojęcia w ogóle, kim jest dyrektor, kim są zastępcy, widzę tam w ogóle i ta cała armia urzędników. Oni nie wiedzą, kto to jest. Nawet był przypadek, że ich nie zaprosili na studniówkę, bo powiedzieli, że no po co mam zapraszać kogoś, kogo w życiu nie widzieliśmy i w ogóle nie wiemy, co on robi w tej szkole. Także no potem była afera i znowu wszyscy tańczą razem na studniówkach. Jak jest tak duża liczba dyrekcji, to potem nie wiadomo, co kurwa kto robi. I najlepszym przykładem jest ten mój grzyb tam. Tam nie ma odpowiedzialnych za to. No i jeszcze natworzyli tych kierowników, nie wiadomo od czego każdy jest tam. W ogóle całe towarzystwo przyznaje sobie jakieś tam nagrody, zastępstwa, kursy, cuda, to co nie mają co robić. Kierownik czy dyrektor jest od tego, żeby robił to, co do niego należy. Ma kilka godzin pensum, a resztę poświęca pracy szkole. Od tego ma dodatek funkcyjny, a nie, że jeszcze jakieś dodatkowe zastępstwa czy kursy. To nie jest dla dyrekcji. Chyba że ich jest faktycznie za dużo i nie mają co robić. Kiedyś budynek A był budynkiem A, teraz się mówi na niego biurowiec. Zarządzanie szkołą też jest takie trochę po omacku, bo w ogóle nie wiedzą, co się dzieje w szkole. Każdy z nas wie, każdy z nas widzi, są problemy, codziennie są problemy, duże problemy nauczyciele mają, ale dyrekcja jakby była w niebie. Mamy piątek, jest piękna pogoda, a ja skończyłem właśnie Czarnkową i wszystkie zajęcia w tym tygodniu. Życie jest piękne. Marcinku.
Słuchajcie, to są nasze pomidory. Już dosyć duże. Myślę, że ten tydzień jeszcze poczekamy, bo spojrzałem na prognozę pogody długoterminową i się okazuje, że jeszcze w przyszłym tygodniu, pod koniec tygodnia, zapowiadałem około zera w nocy. Także jeszcze poczekamy, ale po tym przeskoku już nie będziemy czekali na zimną Zośkę, tylko po prostu je wsadzimy na ryzyk fizyk. Tutaj mamy troszeczkę mniejsze, bo to jest ten drugi wysiew, bo ten pierwszy był niepełny. Ale spokojnie one już się biorą za siebie, także za tydzień już będą takie jak te. Przy takiej pogodzie, zobaczcie, jaka jest temperatura tutaj, o, nie wiem, czy będzie widać, 54,6. Także rośnijcie, rośnijcie. A że pogoda ładna, to jeszcze pokażę Wam. To jeszcze pokażę Wam nasze oczko. Nie wiem, czy to będzie widać. Widzicie? Setki, setki, o ile nie tysiące ryb. Piękne, czerwone, żółte, złote, ciapy, jakie kto lubi. Tak sobie kiedyś ten mój mały raj wyobraziłem, a słowo stało się ciałem. Moi drodzy, nie wiem, jak mnie widać, bo mówię do tyłu swojego telefonu w związku z awarią kamery. Dzisiaj mamy 50. film, 50. odcinek długiej sagi, którą nagrywam od zeszłego roku, od sierpnia. I cały czas zastanawiałem się, jakby tu uświetnić ten 50. film. I chyba znalazłem rozwiązanie. Przypomnę, z cyklu Gimby nie znają. W zeszłym roku pod koniec wakacji jechałem do domu po całonocnej imprezie w kabriolecie. Znaczy ja nie prowadziłem, Iwona prowadziła. No ale tak wiadomo, człowiek zaczął, wyjąłem komórkę, zacząłem gadać do tej komórki. Odcinek nazwałem Sztuczne Krowy, teraz to legenda. No i zanim poszedłem spać, puściłem to na YouTube. Przedtem nie miałem kanału, znaczy miałem, ale on był martwy, nic tam nie dawałem.
Jak się obudziłem po południu, to tam już było ponad 1000 wyświetleń i stwierdziłem, że to ma sens. Moi drodzy, no to gdzie zrobić ten 50. odcinek? Gdzie go zrobić? Jest tylko jedno, jedyne miejsce. I tym miejscem jest nasz czarnkowski Grzybek. Słuchajcie, czy może być coś bardziej czarnkowskiego niż nasz grzybek? Ja w ogóle się zastanawiam, dlaczego my w herbie mamy tą taką białą pętelkę na czerwonym tle. To mało kto wie, o co tam chodzi. Ja uważam, że herbem Czarnkowa powinien być właśnie taki żółty grzybek na zielonym tle. I każdy by wiedział, o co chodzi. Co prawda ten symbol w tej chwili jest tylko i wyłącznie miejscem spotkań jakichś żuli, pijaków i narkomanów. Ale jakby go ładnie odnowić, to by znów mógł pełnić funkcję reprezentacyjną. A tam mamy, słuchajcie, naszą skocznię. O tej skoczni chwilę, a z tyłu tam daleko mamy budowę naszego nowego amfiteatru. I zobaczcie, ta skocznia. Słuchajcie, ta skocznia powstała w 1963 roku. Gdyby teraz miała powstać, musiały być jakieś projekty, jakieś uzgodnienia społeczne. Zanim by cokolwiek zrobiono, musiałyby być jakieś pieniądze z Unii. A wtedy, kurwa, na dwudziestolecie Polski Ludowej ludzie się skrzyknęli. To nie był czyn partyjny, to był czyn społeczny. Skrzyknęli się tutaj, z łopatami przyszli. Jeden stanął tak jak ja teraz stoję tutaj i tylko tam krzyczał: więcej piachu w lewo, więcej piachu w prawo. I w ciągu paru dni wykopali piękną skocznię, bez żadnych projektów, bez żadnych cudów. I służyła, służyła przez wiele, wiele, wiele lat. Teraz bez tej całej unijnej machiny i tych wszystkich przetargów i tego wszystkiego byłoby to niemożliwe. Ja wiem, że za komuny było źle, ale kurwa nie wszystko było gorsze, wierzcie mi. I na tej skoczni zbudowanej w 1963 roku i tutaj na tej skoczni mój wuja Kazimierz Polus świętej pamięci ustanowił rekord do dzisiaj niepobity. Rekord 32 metrów. To był 71 rok. Ja to do dziś pamiętam, bo tam na dole stałem i biłem brawo wujowi. A tak w ogóle w 63 była ta skocznia zrobiona. To zobaczcie, akurat mija okrągła rocznica 60 lat, jak ta skocznia istnieje. Chociaż powiem wam, że był taki moment, że kurwa nasze władze lokalne zgodziły się, nie wiem, ten kto to na to wyraził zgodę, bo chciał promować Czarnków, po prostu powinien iść do więzienia. Nasze władze zgodziły się na to, żeby tutaj zorganizować jakiś tour Skoda Motor Polska i tutaj masy rowerów przejeżdżało, zdewastowali kompletnie tą skocznię. No i nic, miało to przynieść jakąś sławę Czarnkowowi, a gówno przyniosło. Skoda na tym zarobiła, Skoda się wylansowała, a myśmy zostali ze zdewastowaną skocznią. I nikt kurwa za to nie odpowiedział. I do dzisiaj, słuchajcie, wuja Kazia rekord nie został pobity. I on już chyba zawsze zostanie tym mistrzem naszej czarnkowskiej skoczni. Szkoda, że ona jest w tej chwili w tak zdewastowanym stanie. Mam nadzieję, że przy okazji tego amfiteatru coś się tutaj również zmieni, bo szkoda, szkoda, to jest kurwa część naszej historii, część naszej lokalnej kultury, część naszej małej ojczyzny. Także uważam, że tak jak to jest w tej chwili w zapłakanym stanie, przepędźmy żuli, przepędźmy narkomanów, zróbmy z tego porządny symbol Czarnkowa, nawet na godło z tym, a skocznią też nasze władze powinny się na pewno zająć. Ja wiem, że już tutaj śniegu nie zobaczymy raczej, przynajmniej nie za mojego życia. Tak mi się wydaje, przynajmniej nie tyle, żeby można tu było zjeżdżać. No ale przecież taki pomysł, są jakieś takie, ja widzę teraz, jak są te mistrzostwa świata, nieraz wiosną to ludzie zjeżdżają na jakiejś takiej śliskiej trawie czy na czymś. Czyli można by było to zmodernizować. To była chyba jedyna taka skocznia w Wielkopolsce, Czarnków wyróżniłby się czymś pozytywnym. Pomyślcie o tym. Amfiteatr, kurwa, amfiteatr jest za miliardy budowany, a będą tam może 2-3 koncerty w roku. A taka skocznia mogłaby być czynna non-stop. Ludzie by jakąś tutaj mieli rozrywkę, ktoś by dostał pracę dodatkową, bo trzeba było dbać o ten obiekt. Także ja uważam, że to jest jakiś sens. Moi drodzy, bardzo serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Tych ociągających się, co jeszcze nie zasubskrybowali, serdecznie zapraszam. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam. Wasz Belfer wybitny, głos oświaty w Twoim domu. Tym razem w delegacji na Czarnkowskiej Skoczni.